Często trafiają do mnie osoby, które pytają się o możliwość ustawienia reklamy na Facebooku bez strony internetowej. No więc na ogół działania, które ja rekomenduję, to jest mimo wszystko kierowanie ruchu na stronę internetową. Natomiast rozumiem, że nie każdy po prostu taką stronę posiada, a po prostu chce tylko przetestować możliwość promowania się na Facebooku. No więc co można zrobić, żeby skorzystać z reklamy na Facebooku, żeby promować swoją firmę, jeżeli nie mamy strony internetowej? Ja nazywam się Jakub Wójcik, to jest kanał Sekrety Marketingu Internetowego. Zaczynajmy. No więc generalnie, jeżeli masz wybór kierować ruch na stronę internetową lub zamykać swoją promocję tylko i wyłącznie na platformie Facebook, to rekomenduję mimo wszystko, żeby kierować ten ruch na stronę. Działa to po prostu lepiej na dłuższą metę. Jeżeli twój klient wejdzie na tą stronę, gdzieś tam zobaczy logo, zobaczy nazwę, trochę bardziej po prostu yy, otrzaska się, że tak powiem, z Twoją marką, opatrzy się z Twoim logo, no i po prostu później ta marka zostanie mu w głowie na dłużej. Jeżeli na przykład później będzie zastanawiał się nad tym, z jakiej firmy skorzystać, z jakiej firmy usługi wybrać, kiedy będzie po prostu potrzebował czegoś, co oferujesz, no to jest większa szansa, że po prostu będzie Cię pamiętać, jeżeli wszedł na Twoją stronę, jeżeli coś tam po prostu zrobił, przeczytał jakiś artykuł, cokolwiek. Natomiast jeżeli ta promocja ogranicza się tylko i wyłącznie do Facebooka, no to styczność z tą marką jest dużo słabsza, w związku z czym po prostu klienci szybciej o Tobie zapomną. Natomiast jeżeli nie masz strony internetowej i nie planujesz jej otworzyć w najbliższym czasie, to tak naprawdę zostają Ci trzy możliwości promowania się na Facebooku, w taki sposób rzeczywiście przynoszący jakieś efekty, bo tutaj nie mówię teraz o promowaniu w stylu działania świadomościowe, czy zasięgowe, czy zbieranie lajków, tylko rzeczy, które faktycznie przekładają się na zwiększoną sprzedaż lub dodatkowych klientów. No i jeżeli jesteś sklepem internetowym, to to, co możesz zrobić, to jest ustawienie tak zwanego sklepu na Facebooku, czyli po prostu dodajesz swoje produkty na Facebooku, natomiast możliwość kupienia i tak na ogół musi odbyć się na jakiejś zewnętrznej platformie. Z tego, co się orientuję, w Stanach w tym momencie już jest dostępne sprzedawanie tych produktów bezpośrednio na Facebooku, natomiast w Polsce i tak, jeżeli konfigurujesz sobie taki właśnie katalog produktowy na, na Facebooku, czy właściwie sklep na Facebooku, to i tak w momencie, kiedy ktoś będzie chciał kupić Twój produkt, zostanie przeniesiony do checkoutu na Twoim sklepie. Czyli jeżeli takiego sklepu internetowego nie masz, no to to musi być jakakolwiek inna platforma sprzedażowa, na której będzie to możliwe. Może to być nawet O L X albo Allegro, jeżeli oczywiście uda Ci się odpowiednio połączyć te produkty z Twoim sklepem na Facebooku. Natomiast jeżeli jesteś firmą usługową, czyli coś, co jest znacznie bardziej popularne w przypadku promowania firmy bez strony, no bo jak jesteś sklepem, no to raczej już ten sklep sobie tworzysz. Natomiast jeżeli jesteś firmą usługową i pozyskujesz klientów poprzez kontakt z nimi, poprzez zapisywanie ich na jakieś usługi, poprzez dogadywanie terminów, czy nie wiem, na przykład konsultacje telefoniczne, no to wtedy musisz mimo wszystko jednak wygenerować jakąś konwersację z tym klientem. No i można to robić na dwa sposoby. Pierwszy sposób to jest klasyczna kampania na wiadomości. W nowym widoku menedżera reklam jest to tak zwana kampania na sprzedaż, gdzie później po prostu wybieramy sobie wiadomości jako taki podcel.
No i w ten sposób możemy generować konwersacje z nowymi użytkownikami, czyli po prostu osoby wyświetlające Twoją reklamę będą zachęcone do tego, żeby kliknąć i tym samym przenieść się do Messengera, żeby zacząć rozmowę z Twoją firmą na jakiś konkretny temat. Jest to o tyle fajna opcja, że możemy sobie skonfigurować pierwsze kilka najpopularniejszych odpowiedzi, czy też najczęściej zadawanych pytań, jakie od razu Twój potencjalny klient może kliknąć i na przykład możemy też skonfigurować automatyczne odpowiedzi na te pytania. Przykład. Ktoś klika um, przycisk przenoszący do Messengera i od razu podpowiadają mu się najpopularniejsze pytania, jakie może zadać. Na przykład, y, kiedy mogę umówić się na najbliższy termin, y, nie wiem, wizyty, coś w tym stylu. No i można skonfigurować sobie na przykład automatyczną odpowiedź, która, dajmy na to, przekierowuje tę osobę gdzieś do jakiegoś kalendarza, w którym może się już zapisać na faktyczną wizytę. Tak więc generowanie wiadomości to jest jeden z sposobów na to, żeby promować się bez strony internetowej, bo rzeczywiście w tym przypadku nie potrzebujemy nigdzie tej strony, no bo reklama wyświetla się na Facebooku, a użytkownik później jest skierowany do Messengera, do rozpoczęcia konwersacji z Twoją stroną na Facebooku, więc jedyne, czego potrzebujesz, to tak naprawdę fanpage na Facebooku. Natomiast druga metoda to tak zwane generowanie kontaktów, czyli kampania na kontakty. Polega to na tym, że na Facebooku po kliknięciu w reklamę użytkownik wyświetli taki po prostu uproszczony formularz kontaktowy. Bardzo często jest on wstępnie wypełniony już danymi użytkownika, czyli na przykład takie dane jak imię, nazwisko, numer telefonu, adres e-mail, które Facebook po prostu posiada, no bo ten użytkownik po prostu musi podać je Facebookowi, kiedy się rejestruje, to często ten formularz już może tymi danymi być wstępnie wypełniony. Dzięki temu taki formularz bardzo łatwo jest uzupełnić, dzięki czemu też, co za tym idzie, ilość pozyskanych w ten sposób leadów na ogół jest znacznie większa przy tym samym budżecie. Po prostu spada nam koszt za jednego leada. Może się to wiązać z tym, że jakość w ten sposób wygenerowanych kontaktów jest trochę niższa, bo jeżeli coś jest po prostu łatwiej zrobić, więcej osób to zrobi i tym samym będziemy łapać również osoby, które mają znacznie słabszy zamiar, żeby rzeczywiście skorzystać z naszych usług. Później takie wypełnione formularze trafiają do naszego centrum kontaktów, gdzie możemy sobie pobrać wszystkie leady i na przykład do poszczególnych osób oddzwonić albo napisać do nich maila i już dogadać wszystkie szczegóły dotyczące naszych usług. I tutaj tylko jedna mała informacja. Podczas konfigurowania tego formularza trzeba podać link do naszej polityki prywatności, czyli po prostu do dokumentu, w którym opisujemy, w jaki sposób te dane, które pozyskujemy, będą przetwarzane. Politykę prywatności można sobie wygenerować na podstawie jakiegoś darmowego generatora, których jest dość sporo w internecie. Natomiast ta polityka prywatności musi być gdzieś umieszczona i to nie może być zwykły plik P D F, bo generalnie Facebook nie toleruje plików P D F w momencie, kiedy weryfikuje reklamy w różnych miejscach. Dlatego to, co można zrobić, najprostsze możliwe rozwiązanie, to jest utworzenie dokumentu Google, w którym wklejamy naszą politykę prywatności, a w miejscu, w którym po prostu musimy ją wkleić w formularzu kontaktowym, podajemy po prostu link do tego dokumentu Google. I to jest sposób na to, żeby to obejść bez własnej strony internetowej. Ok, więc to są generalnie trzy najprostsze metody, żeby promować swoją firmę na Facebooku bez własnej strony internetowej. Natomiast jeżeli myślisz o tym, żeby taką stronę internetową założyć i chcesz to zrobić samodzielnie, po to, żeby po prostu zaoszczędzić dość sporą kasę, jaką na ogół trzeba przeznaczyć na przygotowanie takiej strony, to zachęcam Cię do sprawdzenia filmu, który znajdziesz w opisie poniżej. Znajdziesz tam niezbędne informacje do tego, żeby taką stronę, prostą stronę internetową po prostu przygotować sobie samodzielnie.
A my widzimy się w następny czwartek. Trzymaj się, cześć.